Cześć! Ja mam na imię Ewa, jestem farmaceutą, a także producentem kosmetyków naturalnych marki Mafka. Jestem też przede wszystkim mamą. Witam Was bardzo serdecznie na pierwszym spotkaniu z kursu, który organizujemy razem z Panem Tabletką o pielęgnacji skóry malucha i co się z tym wiąże, o kosmetykach naturalnych. Chciałam podkreślić, że wszystkie informacje, które będę Wam podawać, to są moje subiektywne opinie oparte o wiedzę farmaceutyczną i doniesienia naukowe, a także o moje prywatne doświadczenia jako producenta oraz przede wszystkim mamy. Rozpocznijmy od tego, czy jest sens w ogóle marnować czas na czytanie tych składów kosmetyków, skoro producenci przecież nie mają prawa dostarczać nam produktów, które byłyby chociaż potencjalnie szkodliwe lub toksyczne. Tak oczywiście jest. Każdy kosmetyk, który do Was trafia, musiał przejść gruntowne badania oraz posiada tak zwaną ocenę bezpieczeństwa. Dotyczy to przynajmniej tych kosmetyków, które były rejestrowane na terenie Unii Europejskiej. Jednak są co najmniej trzy powody, dla których jednak warto sprawdzić skład kosmetyku. Po pierwsze, jak zapewne wiecie, kosmetyk można stworzyć ze składników dość niskiej jakości. Taki kosmetyk będzie nawet dawał dość przyjemne uczucie gładkości skóry, czy to Waszego dziecka, czy Waszej, jednak po dłuższym czasie stosowania może się okazać, że miał on dużo niższe właściwości odżywcze dla skóry niż inny kosmetyk zrobiony z lepszych, na przykład naturalnych składników. Drugi powód to stężenie substancji chemicznych w kosmetyku. Oczywiście istnieją normy, które regulują, jak dużo danej substancji chemicznej może zawierać kosmetyk. Te normy biorą pod uwagę to, że dany kosmetyk może być używany przez tą samą osobę kilkakrotnie w ciągu dnia. Jednak może się tak zdarzyć, że jeżeli używasz codziennie kilka kosmetyków, które mają tą samą substancję chemiczną, to możesz zbliżyć się do tak zwanej maksymalnej dobowej dawki tej substancji chemicznej. To w najlepszym przypadku poskutkuje podrażnieniem delikatnej skóry Twojego dziecka lub Twojej. Trzeci powód to to, że czytając składy kosmetyków będziesz oczywiście bardziej świadomym konsumentem. Czyli nie dasz się nabrać na niektóre hasła marketingowe. Na przykład nie jest określone, od kiedy dany kosmetyk można nazywać naturalnym. Czyli producent może użyć bardzo dużo różnych syntetycznych substancji, dodać zaledwie kilka naturalnych ekstraktów i nazwać kosmetyk naturalnym. Dlatego jeżeli zależy Ci na naturalnej pielęgnacji, koniecznie sprawdzaj składy. To już wszystko. Zapraszam na kolejne spotkanie o czytaniu składów. Bardzo serdecznie zachęcam do pozostawienia pytań pod tym postem. Później będziemy organizować takie zbiorcze spotkania, na których odpowiemy na te pytania, które najczęściej się pojawiały. Ten kurs organizuje dla Was Mafka, także będzie nam bardzo miło, jeżeli polubicie nas na naszych fanpage'ach. Pozdrawiam!